Obchodzimy w tym roku dziesięciolecie powstania firmy, to znaczy, że już od dziesięciu lat dostarczamy do gospodarstw rolnych produkty do magazynowania oleju napędowego, nawozów płynnych, AdBlue czy wody najwyższej klasy. Na targach Agro Show jesteśmy już od pierwszej edycji, czyli od czterech lat. Chcąc przybliżyć technologię pomp zanurzeniowych oraz produkowanej przez nas elektroniki, przygotowaliśmy na te targi specjalny zbiornik, w którym można zaobserwować wszystkie nasze rozwiązania do magazynowania i dystrybucji oleju napędowego.
Firma Swimer jako producent z polskim kapitałem zachęca do kupowania krajowych produktów, a tym samym do wspierania polskiej gospodarki.